Witaj, Hom. Dziś jest taka szczególna jedyna noc w roku, kiedy możemy porozmawiać i chcę Ci zadać kilka pytań.
Witaj. Ja też czekałem na ten dzień. Taki dzień jest tylko jeden raz do roku. O co chciałabyś zapytać?
Porozmawiajmy o Tobie. Jak żyje Ci się w naszym domu?
No bardzo dobrze. Mam swoją klatkę z domkiem i długą rurę do biegania. Mam dużo jedzenia i widzę, że naprawdę mnie lubicie i o mnie dbacie.
A co taki chom jak Ty lubi robić?
Lubię, uwielbiam spać. Jestem takim homem śpiochem. Lubię też zwiedzać okolicę. Uwielbiam uciekać z klatki. No najbardziej to tak, żeby mnie kilka dni nie było. No i jestem też homem łakomczuchem. Lubię jeść dobre jedzonko. Najlepiej jakieś mięsko. Zawsze łapię jakiś duży kawałek smakołyku, gdy ktoś wrzuca do mojej klatki i uciekam do swojej rury, którą biegam. Tam mnie nikt nie może złapać, więc mam czas, by usiąść i spokojnie zjeść. Lubię, jak każdy chomik, wolność. Lubię sobie pobiegać po domu. To tu, to tam. W nocy wszyscy śpią, a ja sobie biegam. Ale te króliki są śmieszne. One nie mogą przejść między prętami klatki, a ja tak. A gdy już sobie pobiegam, to nad ranem wracam do domku po kładce i kładę się spać. Co ja jeszcze lubię? Lubię moją sąsiadkę, Homkę. Czasami rozmawiamy, tylko wydostać się z klatki nie mogę. No i jeszcze lubię mieć czystą klatkę, bo jak jest brudna, to strasznie śmierdzi.
A czego najbardziej nie lubisz?
Nie lubię, gdy ktoś mnie męczy. Traktuję jak zabawkę. Fajnie, gdy ktoś mnie weźmie na ręce i chwilę pogłaszcze. Pozwoli pobiegać, przeniesie w atrakcyjne miejsce. To taka chwila homowej przyjemności. A już szczególnie nie lubię, gdy ktoś wsadza palce do mojego domku. Gdy widzę taki paluch, który wywraca mi mieszkanko do góry nogami, to ja go chaps swoimi ząbkami. I wtedy ten ktoś na zewnątrz klatki krzyczy. Może do niego też ktoś wsadza takiego wielkiego palucha i demoluje mu domek?
A czy Ty lubisz nas, mnie, tatę i Marcelka?
No dorosłych to lubię. Najbardziej tatę, bo on mnie karmi, myje mi klatkę, kupuje smakołyki i zawsze mnie broni. Mama to się mnie boi i rzadko mnie bierze na ręce. Ja ją trochę gryzę, bo jej też nie znam. A Marcelka lubię trochę, ale bardzo się go boję, bo on jest głośny i szybko się porusza. I chyba to jego paluch wywraca mój domek i dlatego go czasem ugryzę. A raz to mnie nawet nadeptał i zrobił mi krzywdę. Byłem malutkim chomiczkiem i teraz mam takiego garba na plecach. Do dziś się go boję.
Lub, nie lubię też, gdy ludzie wokół chodzą szybko. Dlatego uciekam i gryzę. No i bardzo przeszkadza mi, kiedy jest duży hałas i piski.
A może masz jakieś życzenia?
Hmm, no tak. Ja bym chciał dostawać jakieś fajne jedzonko. Ostatnio widziałem coś ciekawego u króliczków, to trochę sobie zabrałem. <laughs> Co by tu jeszcze? Hmm, już wiem. Przydałby mi się taki plac zabaw dla nas, małych chomiczków. Gdy wszyscy już śpią, my biegamy w swoim kółku w klatce. A jeśli mamy wstawioną drabinkę do klatki, to możemy sobie wyjść na zewnątrz i pobiegać. Ja sam jestem super szybkim homem. Czasami biegam obok króliczków i nawet nie wiedzą, co obok nich przebiegło. <laughs> Ostatnio kopnąłem malinę przednią łapę i szybko uciekłem. Ta. Czekamy na plac zabaw.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę, Hom. Postaramy się spełnić twoje życzenie.